Cześć, z tej strony Dealer i witam ciebie na Dealereq Plus, czyli kanale, gdzie wstawiam nie tylko Minecrafta, ale i również inne gierki. Subskrybuj go koniecznie, skoro już to słyszysz, i łapkuj w górę, jeżeli to słyszysz. A dzisiaj w Minecrafcie dostajemy te bloki, na które patrzymy, więc jak spojrzysz na trawę, to dostanę trawę. Jak spojrzysz na drewno, to dostaję drewno i to tak dużo drewna, że prawdopodobnie w dzisiejszym odcinku nie zbierzemy żadnego drewna. Serio. Tak samo zrobimy z craftingiem. Patrzcie, zrobimy sobie jeden crafting, popatrzymy sobie na niego przez sekundkę i patrzcie, dostajemy po prostu masę craftingów. Więc możemy zrobić naturalnie prawdziwy speedrun Minecrafta na tym, ale tego nie będziemy robić. Dzisiaj zdobędziemy sobie jakieś prawdziwe bogactwo. Zostaniemy królami wioski, więc będzie mega koks. Okej, zobaczmy może, co ci osadnicy mają nam do sprzedania. Siemaneczko. Czy coś tu jest w środeczku? Nie, nic, jest owca <laughs> na zapleczu. Owca mnie nie interesuje. A co ten pan ma do sprzedania? Ten pan ma do sprzedania potrawki z królika. No dobra, jeszcze nie mamy emeraldów, może tu wrócimy na potrawkę, ale tam widzę kowala, więc czekajcie. Zejdźmy sobie do kowala, zobaczmy, co u niego słychać, czy może ma coś do zaoferowania. Siemasz? Nie, nic nie masz, ale za to mamy, ulala, żelazne rzeczy. Więc żelazo mamy już z głowy, słuchajcie. Mamy żelazny kilof, żelazny mieczyk, mega dobry drop. I słuchajcie, w sumie tak myślę, to wiem, jak zbagować tego osadnika. Dobra, przede wszystkim zbierz sobie sianko, tak żeby móc zrobić milion chlebków. Czekajcie, ej, serio, to będzie bardzo dużo chleba. To będzie serio dużo chleba. Patrzcie, zrobimy teraz 3 staki chleba. Uwaga, pyk! A nie, to jest jeden stak chleba. Ale i tak tego jest bardzo dużo i nie będziemy się martwić o głód w tym odcinku na pewno. Dobra, jak mówiłem, mam bardzo fajny plan. Zaraz wam go pokażę, zrealizujemy go, tylko musimy znaleźć jakiegoś cave'ika. Okej, idealnie. Patrzcie, zobaczymy sobie na ten węgiel. Nie będziemy go nawet zbierać, bo po co? I go przepalimy. Ej, nie mam już miejsca w ekwipunku, serio, gram dopiero kilka minut, a już mam cały zawalony ekwipunek. Dobra, nie schodzimy na dół, bo po co? <laughs> Tam jest się jeszcze coś zabije. I słuchajcie, skupimy sobie jeszcze więcej tego węgla, okej, i to będzie wyglądało głupio, ale to ma więcej sensu niż może się wydawać. Czekajcie, będziemy teraz przepalać rudę węgla, pewnie węglem, jak się nie mylę. Nie no, nie węglem, drewnem, ale to dlatego, że musimy zrobić, słuchajcie, nie, w sumie po co ja tak robię? Po prostu zbierzmy ten węgiel, już zbierzmy ten węgiel, okej, i zróbmy sobie blok węgla. Tak, to jest genialne, słuchajcie, przepalimy sobie już blokami węgla, wszystko po kolei, to będzie mega koks. A właściwie teraz nie chcę przepalać tego węgla, bo jak mówiłem, mam mega fajny plan. Patrzcie na to. Zrobimy jeden blok węgla, a tamten osadnik chciał nam sprzedawać za węgiel, z tego co kojarzę, emeraldy. Zróbmy całą ścianę węgla i po prostu popatrzmy na to. Yo! Patrz na dół! Patrz na dół! Na Jak zbieramy tak serio szybko, to po prostu ten bloczek, który dostajemy, staje się cały płaski. Tak szybko dostajemy te bloki. Jo, to jest serio szalone. Dobra, idźmy do wioski i wymieńmy się może na emeraldy, żeby troszkę coś jeszcze kupić. Chociaż te emeraldy, też nie chcę ich wymieniać, tylko chcę zrobić bloki emeraldów. Dobra. <laughs> To jest totalnie zbagowane, to jest totalny cheat. Jeżeli wygracie na survivalu, a nie na creative na swoim świecie i zarejestrujecie to, to jesteście cheaterami, moi mili. Naprawdę, tak, tego nie róbcie, to jest złe. Ja ten świat, to nie jest mój survivalowy świat. <laughs> Po prostu. Okej, więc zbieramy więcej, poproszę więcej, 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 więcej. Hej, hej, a dobra, muszę mieć więcej po prostu normalnego węgla, a nie bloków węgla. Dobra, to jest szalone. Naprawdę, to jest szalone. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Dobra, mamy kilka staków węgla. Wymieńmy się. Poproszę, poproszę więcej szmaragdów, poproszę więcej szmaragdów. Dobra, już mi tyle sobie starczy, bo już teraz szybciej będzie zrobić zwykły blok szmaragdów i po prostu na niego popatrzeć sobie. <laughs> Dobra, jesteśmy królami wioski, okej? Jakby możemy zrobić sobie domek z emeraldów. Znaczy, nie żeby to był ładny domek, ale możemy! Ale tego nie będziemy robić, bo jak mówię, to jest bardzo brzydkie. Okej, więc skoro jesteśmy królami wioski, skoro żaden Iron Golem nie może nam podskoczyć, bo po prostu jest naszym służącym, tak jest, ten golem jest moim służącym, skoro mam tyle emeraldów, to możemy, słuchajcie, chyba opuścić tą wioskę, bo szczerze mówiąc, jakoś nie widzę tutaj osadników. Hej! Serio? Nikogo tu nie ma. Tam był jeden ziomek, który mi sprzedał te emeraldy. Pff, dobra, <laughs> słaba ta wioska, ale... O, a tutaj są na poboczu. Co wy tutaj całujecie się? Co wy robicie? Czekajcie, sprzedajcie mi coś. A nie, oni nie mają nawet profesji. Dobra, żal. Chodźmy, słuchajcie, stąd do jakiegoś cave'a. Tam może znajdziemy coś lepszego, na przykład diaksy. Dobra, zrobimy to, czego w Minecraft nie powinno się robić nigdy, czyli wkopiemy się w dół. Słuchajcie, dlaczego nie wolno kopać się w dół? I to robię. <laughs> Super, to będzie demonstracja. Możemy spotkać, słuchajcie, jakiś cave z creeperami, możemy spotkać lawę, możemy spotkać po prostu kanion, w który wpadniemy i zginiemy. Może stać się milion złych rzeczy. O mój Boże, właśnie jest kanion! Okej, dobra, dobra, strzelają do mnie, strzelają do mnie! O nie, o nie, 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 nie. I zginąłem. To słuchajcie, ale zeskoczymy tam na dół. Miejmy nadzieję, że tym razem się uda. Okej, nie ma żadnych dziadów. I słuchajcie, przez to, że nie spawnowaliśmy ich tutaj, nie czekaliśmy na górze, to zdążyliśmy, zanim się pojawią. Dobra, szybka akcja, szybka akcja, wkopmy się, wkopmy się, dobra, dobra, dobra. Słuchajcie, musimy bardziej uważać, okej? Dobra, widzę tam jakieś pajojajo. Dobra, to niebezpiecznie może być, ale spoko loko. Potrzebujemy diamentów. Ja tu przyszedłem pod jaksy, okej? Ej, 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 patrzcie! Tu jest obsydian! Jak będziemy się patrzeć na obsydian, to dostaniemy go tak dużo, że zaraz będziemy mogli zrobić jakiś gigantyczny portal do Netheru.
<laughs> Okej, kozacko, mega kozacko. Na jakiej wysokości jesteśmy? 14. To czysto teoretycznie tam gdzieś po prostu muszą być jakieś diaksy. Musimy więc iść w tamtą stronę, bo tam nasz niestety kanion się kończy. Więc przejdziemy tędy. Uważamy na szkielety, bo nie chcemy powtórki z rozrywki, prawda? Więc idziemy tędy, idziemy tędy, uważamy, rozglądamy się, okej. I nasze rzeczy. Ej, w sumie ja miałem jakiś napierśnik jeszcze, czemu ja go nie założyłem? A no tak, mam tyle śmieci w ekwipunku, że nie wiem, czy ja to kiedykolwiek znajdę. Dobra, to akurat możemy zostawić. O, oho, super, jeszcze miałem jakąś część zbrojki, ale jej nie widzę, więc sobie pojmijmy ją. Mógłbym zrobić tarczę, ale jakoś się nie boję, szczerze mówiąc, już mam głowę na karku, okej? Tamto zejście na dół, przyznaję, było może głupie, ale już, czekajcie, to działa na pochodnie? Czy to działa na pochodnie? Ej, tak! To działa na pochodnie, ludzie! Yeah! Tylko jakoś tak dziwnie działa na pochodnie. Jakoś dostaję ich mało. O, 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 teraz lepiej, teraz lepiej. Tak, mamy więc pochodnie, nie musimy już nic craftować. Super. I szukamy dalej diamencików. Mamy kolejne żelazo tutaj. Dobra, możemy je zebrać, tak, możemy. Ale już mam żelazny kilof. To ja nie chcę zbierać żelaza. Ja już chcę diaksy. O, opuszczona kopalnia. Opuszczona kopalnia. To jest git. Mamy jakieś pochodnie, więc spoko, nie żebym potrzebował więcej pochodni. Dużo redstone'a, też raczej nie potrzebuję redstone'a. Tutaj kolejne jakieś zawijasy. Złoto, złoto się przyda. Złoto się przyda w sumie, bo słuchajcie, jak już będziemy w netherze, to naszym kolejnym krokiem będzie neteryt. I zrobimy zamek z neterytu. Tak, to jest plan na dzisiejszy odcinek. Zrobimy prawdziwy zamek z neterytu. Słuchajcie, to będzie praktycznie niezniszczalny zamek. Tylko że no, zanim będziemy mieli ten neteryt, to wypadałoby, naprawdę wypadałoby znaleźć te diamenty. Gdzieś tu jakieś muszą być skubane. Szybkie ładowanie. Naprawdę nie potrzebuję żadnych książek do enchantowania. Ja potrzebuję diaksów. Jesteśmy na wysokości 11. Idziemy przez cały ogromny cave i nie ma żadnych diamentów. Mamy jakiegoś, słuchajcie, super pecha normalnie, ludzie. O, okej. Tam są kolejne tunele. To dobrze, to dobrze. O, to jest niżej. Tu nas chyba jeszcze nie było. Chyba, dobra, nie chcę iść wyżej, bo wyżej nie będzie diaksów, jesteśmy na 11. Tutaj naprawdę coś musi być, po prostu. Nie wierzę w to. No nie ma żadnych diamentów, naprawdę dobra. Słuchajcie, możemy się podsadzać czymkolwiek zechcemy. Bloków akurat to my mamy dużo za dużo, tylko niestety nie tych, co bardzo chciałem, czyli diamentów. Ale pocieszenie jest takie, jeżeli znajdziemy jeden diament, dosłownie jedno złoże, jedną rudę diamentów, to tak jakbyśmy znaleźli ich nieskończenie wiele, bo po prostu będziemy się do niego gapić i będziemy go sobie klonować w nieskończoność. Tak jest, więc słuchajcie, jeden diament to jest to, co nam wystarczy, to jest to, co potrzebujemy, słuchajcie.
<laughs> Dobra, mamy diamenciki. Nie wiem, ile ich tu jest. Na pewno jest ich już nieskończoność. Zobaczymy, zobaczymy, podkopmy tak z ciekawości. Yo, to chyba jest jeden diament. To chyba jest jeden diament, ale ten jeden diament zostaje właśnie w tym momencie pomnożony w trybie ekspresowym. Czemu się to nie mnoży? O, dobra, w ekspresowym trybie, jak widzicie, ciaśnie się tam na dole na ekranie, widzicie? Więc mamy bardzo dużo diamentów. I teraz w sumie nie potrzebuję mieć tyle złoży diamentów, rudy diamentów, dlatego że słuchajcie, my zrobimy sobie bloczek i my ten bloczek po prostu teraz, przekopiemy, znaczy skopiujemy. Czekajcie, tylko zróbmy bruk, bo już wywaliłem piecyki w międzyczasie. Dobra, mamy pyk na piecyki, dobra. I tych piecyków też zrobimy kilka, żeby nie było, że wiecie, w jednym piecyku przepalamy i lecimy z tym. Pyk! I pyk. Diamenciki raz. Ej, w sumie po co ja przepalam diamenty? Po co ja przepalam diamenty? Przecież diamenty mogę zebrać równie dobrze. Nie wiem, co ja robię, naprawdę. Słuchajcie, więc zbierzmy tych diamentów po prostu 9. Okej, bo tyle nam wystarczy na bloczek. Zbierzmy sobie więc elegancko 7, 8 i 9. A, tu jeszcze był diamencik, więc mamy ich nawet 10. I teraz, słuchajcie, teraz się zaczyna akcja. Wywalmy może ten węgiel. Okej, bo te piecyki. Gdzie są te diaksy? Gdzie są te diaksy? Gdzie jest mój blok? Jest i blok! Patrzcie na to. Pyk. I to jest magia. Ej, to nie jest magia. Gdzie to jest? Gdzie to jest? Dawaj mi blok, dawaj blok, mamy blok! I teraz, słuchajcie, robimy coś takiego. Ej, coś wolno mi to kopiuje. Chciałbym szybciej, więcej diaksów, okej, i działa. Chcę więc cały stack diaksowych bloków, okej, tyle myślę, że na dzisiejszy odcinek będzie starczyć diamentów, jeden stack bloków, jakby to jest taka zadowalająca mnie ilość. <laughs> Okej, i zróbmy teraz wszystko, co najważniejsze. Więc przeróbmy najpierw na cały stack diaksów, okej, i myślę, że będzie nam starczyć na wszystko. Klata, buty, no i nogawice również. Dobra, dobra, dobra. Buty, okej. Spodenki. Gdzie są spodenki? A, wywaliłem tam cały tych diaksów. O nie, jakie to jest cheaterskie. Dobra, mamy więc wszystko, co było potrzebne nam z zbrojki. Teraz czas na jakieś narzędzia. Właściwie na tylko żelazne... <laughs> Żelazne, co ja gadam. Na siekierkę. Okej. Oraz oczywiście na El Kilofinio. No dobra. I mamy, co było nam potrzebne. Pyk, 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 pyk. Okej. <laughs> Kozacko. No to lecimy do Netheru, ludzie. Tylko ja chciałem zaszaleć. Ja chciałem zrobić trochę większy portal niż zazwyczaj. A tutaj nie ma warunków na to, bo tu jest super ciasno. Musimy znaleźć jakieś lepsze miejsce.
Na przykład to, okej ludzie, patrzcie, co teraz zrobimy. Zrobimy duży, duży, duży portal do Netheru. Czy ja właśnie robię portal do Netheru z bloków węgla? Naprawdę. <laughs> To nie, jestem ślepy. Gdzie ja mam obsydian? Dobra, pyk. Obsydianem robimy portalini. No, troszkę większy niż standardowy, ale myślę, że całkiem fajny. I słuchajcie, nie mam teraz przy flinta, więc może podpalimy te bloki węgla czy drewna i może nam ten portal się sam zapali? Nie wiem do końca, czy to tak zadziała. Mam nadzieję, że tak zadziała. Byłoby naprawdę fajnie, a jeżeli tak nie zadziała, to ja, słuchajcie, muszę znaleźć jakiś gravel w międzyczasie. Gdzie jest gravelini? Powinno coś być, w końcu jesteśmy w podziemiach, no nie? Więc yo, coś tutaj musi być. Naprawdę. Gdziekolwiek, hej! El Gravelo, El Gravelo. Nie, no nie ma, normalnie zawsze jest i wkurza, bo się go kopie łopatą, a nie kilofem. A teraz nagle, kiedy kurczę, bo potrzebuję, to nagle go nimo. Ej, co jest? Gravel! Już łatwiej było... Ej, tu był gravel. Tu był gravel, ale teraz portal już działa. Ale i tak zbierzmy go, bo będziemy chcieli wrócić tutaj z powrotem. Może zrobimy tam w netherze większy portal jakiś. Więc tak, miałem gravel pod nosem i go nie zauważyłem. Jeżeli go widziałeś wcześniej, to napisz go w komentarzu. A tu się już to i tak zapaliło, więc jest koksuwa i lecimy do netheru, ludziska. Lecimy do netheru po wiadomo co. Nie po to. Ej, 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 mam pomysł. Mam chyba naprawdę dobry pomysł. Czy ja mam gdzieś jeszcze chlebki? Czy ja wpaliłem chlebki? Ach, kurde, chlebków mogłem nie wyrzucać. No ale dobra, zjedzmy jabłuszka. Dobra, dobra i pokażę wam, na co wpadłem. Okej, nie wiem, czy zadziała, ale musimy spróbować. Więc to, co teraz próbuję zrobić, czekajcie, tylko pomnóżmy sobie to, co widzicie, czyli złoże kwarcu. Dobra, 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 come on, muszę coś wywalić. Wywalmy skrzynkę bruk i mamy więc bloki kwarcu. Patrzcie, bierzemy sobie w lewą rękę blok kwarcu, w prawą rękę to, albo inaczej jeszcze troszkę inaczej, czekajcie. O, flint się przyda. Kładziemy najpierw kilka tych bloków, ok, tak żeby były za tym. I teraz mamy dosłownie ekspiarkę. Ekspiarkę, którą możemy kłaść, pyk i rozwalać cały czas kwarc. Bo jak wiecie dobrze, kwarc oznacza naprawdę dużo expa. I teraz po prostu możecie kopać, patrzeć na kwarc i go dostawać więcej. Więc tak, to jest mega OP i działa kozacko i można sobie szybko expić. Mega nieźle. Uuu, czy to jest twierdza? Naprawdę. Dobra, do twierdzy akurat nie chcę iść. Ja chcę iść teraz po neteryt, więc wkopię się po prostu tu gdzieś w dół i będę szukać. Mogłem czysto teoretycznie przygotować sobie jakieś łóżeczka, bo łóżka, słuchajcie, też na 100 000% da się szybko kopiować. Ale no, nie pomyślałem. Jeżeli wy będziecie to robić u siebie na singlu albo na multi, tylko powiecie waszym znajomym, że wgraliście takiego moda, <laughs> to słuchajcie, myślę, że warto jednak się zaopatrzyć w łóżka, bo będzie po prostu łatwiej znaleźć neteryt, bo zawsze neteryt opyla się kopać łóżeczkami. No na pewno, Słuchajcie, uda się znaleźć. Dobra, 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 dobra. Mamy to, ludzie. Wywalmy to wszystko i popatrzmy się i dostajemy neteryt! Yo, jesteśmy już oficjalnie super dziani. Patrzcie, to jest teraz fabryka neterytu. Okej, dobra, dobra, dobra. Ale nie będziemy tego potrzebować aż tak dużo, bo i tak musimy to przepalić i za chwilę będziemy kopiować coś lepszego niż pradawne zgliszcza. Będziemy kopiować same bloki neterytu. Heck yeah, to będzie kozackie. Więc nawet nie robimy już innego portalu, po prostu wrócimy sobie do domku naszego, tutaj, naszej podziemnej bazy i zróbmy to, na co miałem ochotę, żeby zrobić od samego początku tego odcinka. Tylko tak, nie mam już znowu cobblestone'a, więc musimy zebrać kobla. Wywalmy, nie wiem, to i to na przykład. Zniszczmy cobblestone'a, zbierzmy go. Hej, po prostu potrzebuję zwykłego kobla, popatrzmy się na niego trochę. Aha, aha, aha. I robimy kolejny raz ścianę piecyków, słuchajcie. No niestety, ja te piecyki wywalam i muszę je robić w kółko. Może też to jest błąd. Pyk, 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 pyk. Dobra, jeszcze trochę piecyków. <laughs> Za dużo. I musimy teraz w część dać. Okej, myślę, że tyle starczy. Część damy rudy złota. No dobra. Tutaj damy rudę złota. Tutaj znowu damy rudy złota, tylko nam się skończyły, więc sobie je jeszcze szybciutko skopiujmy. Chociaż w sumie nie potrzebuję kopiować rud złota, jak będę mieć zaraz bloki złota. Yeah! No i teraz lecimy z tym neterytem, z pradawnymi zgliszczami, więc potrzebuję jeszcze bloku węgla. Przepraszam bardzo. Dobra, zróbmy taką też ścianę. Pyk, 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 pyk. Dostałem tego dużo. I lecimy. Bloki węgla przepalają. Mega kozacko. Dobra, pradawne zgliszcza. Lecimy z tym, ale będę mieć poziom pod tym. Słuchajcie, bo z przepalania neterytu jest bardzo dużo, dużo expa, więc teraz będziemy mieli na pewno już z 20 poziom, jak to wszystko wydobędziemy. Chociaż nie wiem, czy to będę chciał wydobywać wszystko, bo po prostu zrobimy blok neterytu i jazda. Będziemy kopiować blok neterytu, bo to będzie po prostu jeszcze bardziej sensownym pomysłem. Mam za dużo tych stołów rzemieślniczych. <laughs> Przepalajmy craftingami, czemu nie? Więc mamy już cały blok złota. Okej, więc nie potrzebujemy przepalać więcej złota. Dobra, popatrzmy się na niego. Ja nie mogę. Patrzcie na to. Mamy już całe bloki złota. Zrobimy coś takiego i możemy robić sobie całą ścianę złota. Teraz możemy iść do bastionu i po prostu wygrać życie, naprawdę. Być królem piglinów. Okej, więc poproszę neterycik, poproszę neterycik, dobra, dobra, dobra. Dostajemy tego dużo, ale nadal to chyba raczej może nie starczyć jeszcze nam nawet na to, co potrzebuję, więc skopiujmy sobie na wszelki wypadek więcej tych pradawnych zgliszcz. Okej, zróbmy taką mikrościankę i pokopiujmy to. Dobra, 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 dobra. I lecimy dalej. Yeah! A, w sumie tutaj było ich dużo. <laughs> Niepotrzebnie to kopiuję, ale to jest takie dobre. To jest tak łatwe teraz. Wszystko w Minecrafcie, jak mamy coś takiego tak OP. Dobra, czy mi to już starczy na cały bloczek? Ile ja potrzebuję na blok neterytu? Na jedną sztabkę schodzi 4. Tak jest, będę podnosić 4 razy 9, no to będzie starczyło nam. Czekajcie, tylko nie mam jeszcze...
Pyk, dobra, tak jest git. Jeszcze sobie weźmy i możemy zrobić, słuchajcie, neterytową sztabkę. 9, perfekcyjnie, dobrze policzone i mamy pyk, idealnie, cały blok neterytu. Okej, i teraz zastanówmy się. Ile czasu na normalnym survivalu musiałbyś spędzić, żeby zdobyć tyle neterytu, co mam ja teraz w ekwipunku? Napisz w komentarzu, ile to by było godzin pracy, ile to godzin życia. Teraz idziemy zrobić zamek. Po prostu idziemy robić zamek, zostawiam już tam naszą bazę, nie potrzebujemy tam tego expa, ale jak widzicie, sposobów na expienie na tej modyfikacji jest naprawdę bardzo dużo i myślę, że ta z kwarcem nawet nie jest najszybsza. Mega kozacko! Lecimy więc, podsadzajmy się tymi blokami neterytu, czemu nie? I zróbmy zamczysko. To będzie na pewno najpiękniejszy zamek świata, ale na pewno też przy okazji bardzo twardy, no bo neteryt, come on, neteryt jest mega OP, jakby nie wiem, czy się da rozwalić TNT neteryt, chyba nie. I serio, to jest tak dużo neterytu, że ja aż się dziwnie czuję, budując coś z niego na survivalu, serio. Czy to jest kształt zamku? Nie, to nie jest kształt zamku, to jest za wąskie, musimy to powiększyć. Jeszcze trochę powiększymy, dobra, dobra, no i możemy... A, dobra, jeszcze zrób większy, jeszcze taki zameczek, dobra, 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 pyk. I szalejemy, słuchajcie, bo jak widzicie, nam tego neterytu nie ubywa, bo cały czas patrzymy się na neteryt, znaczy nie cały czas, teraz będziemy patrzeć cały czas na neteryt i będziemy dostawać go jeszcze więcej. Po prostu za każdym razem, jak cokolwiek zbudujemy nowego, dostajemy i tak nowy neteryt. Więc słuchajcie, zaraz będziemy mieli go jeszcze więcej, dobra, dobra, i jeszcze więcej zbudujemy. I słuchajcie, pyk, elegancko, nasz zamczysko powstaje, ale wydaje mi się, że fajnie by było je ozdobić czymś innym niż neterytem, bo taki cały... O nie, skoczył neteryt! Czekajcie, mam na to sposób. Ej, czemu nie dostaję? Czemu nie dostaję neterytu? Czemu się to zbagowało? Co jest grane? O nie! Czy ja zepsułem grę? Czemu przestałem dostawać neteryt? Już nie dostaję nic. Co się stało? Co się stało? Okej. To mnie niepokoi. Gdzie jest mój neteryt? O nie! Zepsułem grę, słuchajcie! Okazało się, że to było zbyt OP, to zrobiłem. I już nie mogę znaleźć neterytu. Najgorzej. A chciałem. A nie, dostaję neteryt. Dostaję neteryt! Okej, chill. Po prostu miałem go gdzieś w ekwipunku. Go nie zauważyłem. A, i musimy zniszczyć to z derta. Więc dokończę to budowlę, nie ma tragedii. Ja już się załamałem, słuchajcie, że coś się zgliczowało. Nie wiem, okazało się, że to zbyt OP i nie można tak dużo neterytu mieć w Minecraft. <laughs> Co by było dziwne, ale no jakby na survivalu. No nie wiem, czy to by było możliwe do zbudowania. Myślę, że spokojnie pół życia by zajęło takie coś. Gdzie? O, tutaj dostaję ten neteryt. Bardzo dziwnie się to baguje, bardzo dziwnie, ale okej. Dobra, mniejsza z tym. I robimy flanki, pięknie bardzo, okej, dobra. Przydałoby się zrobić jakieś wieżyczki, ale w sumie wiecie co, Jakby ta gra już nie ma sensu. W momencie, kiedy tak zcheatowaliśmy, to naprawdę aż nie wiem, co robić. Napisz, co ty byś zrobił na tym modyfikacji, bo pomysłów jest bardzo dużo na pewno. Okej, możemy zrobić jakieś ozdoby z diamentów. O, tutaj taka wieżyczka, dobra, to jest najbrzydszy zamek świata. To jest zamek, słuchajcie, nuba. Jak ktoś wbije na Creative pierwszy raz w życiu, to buduje właśnie taki zamek, okej? Z netherytu i diamentów. Pyk, pyk. Coś takiego. Jest wieżyczka, jest zamczysko, niesamowite, ale jest praktycznie niezniszczalne, więc mega koks, jest mega drogie, więc dzięki za obejrzenie do końca. Teraz masz na ekranie kolejne. Subskrybuj ten kanał, jeżeli jesteś nowy, a pewnie jesteś nowy, bo to jest nowiutki kanał. I do zobaczenia na kolejnym filmiku. Siemka. Do zobaczenia.